Doznaj ekstremalnych emocji i baw się na największych wodnych zjeżdżalniach w Polsce. Tylko w Energylandii najwyższy w Europie megacoaster Hyperion. siedemdziesiąt atrakcji oraz już otwarta wodna strefa Waterpark. Dwa parki, jeden bilet. Energylandia w Zatorze. Najnowocześniejszy park rozrywki w Polsce.
No to tak, dzień dobry Państwu. Witamy, jak widać, na wadowickim rynku. Przed chwilą przemknął peleton Tour de Pologne, ale że ponoć wadowiczanie i mieszkańcy okolicznych wsi i miasteczek bardzo kochają kolarstwo, to tutaj wspólnie z Urzędem Miasta Wadowice postanowiliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom mieszkańcom. No i dzięki zaangażowaniu klubowi Aquila, właśnie zespołowi Kramarczyk Team, a także oczywiście tutaj samorządowcom z Wadowic, e, udało nam się uzyskać prawo organizacji Mistrzostw Świata w trialu do lat szesnastu. E, na ten moment zgłosiło się blisko stu siedemdziesięciu zawodników, także będzie tutaj bardzo duża frekwencja. Areną zmagań no będzie wadowicki rynek. Musimy tutaj ustawić aż dziesięć specjalnych odcinków, ale myślę, że sobie poradzimy. Także wielkie emocje od piątku, od siedemnastej konkurencja drużynowa, walka o drużynowe Mistrzostwo Świata. Później sobota i niedziela od ósmej do siedemnastej, obydwa te dni, rozgrywki indywidualne. Także no, będzie się działo. Najliczniejsza reprezentacja, reprezentacja hiszpańska, trzydziestu zawodników zgłoszonych, na drugim miejscu bodajże dwudziestu sześciu Francuzów. Ja teraz przekażę tutaj głos panu dyrektorowi, który trzyma medale. Medale przyszły ze Szwajcarii, właśnie aprobowane zarówno przez władze miasta Wadowic, także o takie medale w różnych konkurencjach będą walczyli zawodnicy i zawodniczki, no bo trial to nie, nie przecież tylko chłopcy, ale również dziewczyny.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za możliwość trzymania tak wspaniałych medali w dłoni. Już czuję pełną satysfakcję i chyba szczęście tych wszystkich osób, które będą po tych trzech dniach za tydzień mogły mieć na szyi takie medale. E, oczywiście chcę bardzo podziękować tutaj organizatorom za wysiłki i za to, że są z nami w Wadowicach. Zdaję sobie sprawę, że konkurencja w zakresie otrzymania, prowadzenia takiej Takiego wydarzenia jak Mistrzostwa Świata była wielka. Z tego co wiem, było czternaście kandydatur z różnych krajów. Udało się to zrobić wspólnie i tutaj na, na ręce pana, pana prezesa jednego i drugiego, jeżeli, jeżeli tak mogę powiedzieć, chcę wyrazić bardzo duże podziękowania od burmistrza Wadowic i Wadowice oczywiście są e, bardzo e, z tego powodu szczęśliwe, ponieważ jest to bardzo wyjątkowe wydarzenie Mistrzostwa Świata, w dodatku na płycie rynku. Naprawdę wielkie, wielkie dzięki, dzięki dla, dla organizatorów i chciałem zaprosić też wszystkich mieszkańców, którzy będą mogli, aby tutaj się pojawili i dopingowali tych młodych ludzi, bo jeżeli to jest sto, blisko sto siedemdziesiąt osób, to naprawdę będzie się działo. Dziękuję serdecznie.
No, y, moim marzeniem było coś w Wadowicach zrobić. Robiliśmy w Andrychowie, robiliśmy w Kalwarii. No i teraz jakoś z panem burmistrzem żeśmy się dogadali, że zrobimy to w Wadowicach. Y, patronat honorowy nad imprezą objął pan marszałek województwa małopolskiego, pan Witold Kozłowski. W komitecie honorowym jest również pan burmistrz Wadowic i starosta wadowicki powiatu wadowickiego. Chcę powiedzieć, że polska reprezentacja miała tutaj być, ale to troszkę może myśmy z Tomkiem zawalili, bo baliśmy się deszczu, że nie będzie, no ale myślę, za parę dni będą takie widowiska, że, że wszystko będzie dobre. Są koszulki. Tomek został wiceprezesem Polskiego Związku Kolarskiego. Jest to, myślę, prestiżowa funkcja. Miał jechać z Tour de Pologne, czyli z wyścigiem dookoła Polski, bo tak to się kiedyś historycznie nazywało, teraz obcojęzyczne nazwy wchodzą, ale nie pojechał, przed tygodniem był. To jest społeczna funkcja. Ja jestem trenerem kadry narodowej w B M X-ach. Myślę, że wrócimy do dobrych tradycji. Kiedyś zawodnicy z klubu Aquila Wadowice zdobywali medale. Łącznie zdobyliśmy trzydzieści cztery medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. Ja w takim rankingu muszę się pochwalić. Stulecie polskiego kolarstwa zostałem trenerem najbardziej skutecznym numer jeden. Taka jest koszulka, w której będą startować polscy reprezentanci. Związek wyraził zgodę, ponieważ Urząd Marszałkowski dofinansowywuje to, że jest Małopolska, Ministerstwo Sportu. A tutaj, co pan dyrektor powiedział, wzór medali w tym roku jest jeden dla wszystkich. Taki sam medal dostaje mistrz świata na szosie, na torze, w przełaju, więc nie ma tu żadnej dyskryminacji, tylko tam jest jeszcze taka tęcza. Tęcza została zawładnięta, bo tęczowa to jest koszulka mistrza świata.